Dobry wieczór, moi drodzy, z tej strony Karol Wójcicki ze Z głową w gwiazdach, a to jest Z głową w gwiazdach live. E, no i niestety bardzo chciałem wam pokazać dzisiaj to, co miało nastąpić na niebie la, lada moment, dlatego że za chwileczkę będziemy mieli okazję zobaczyć przelot e, najnowszej grupy Starlinków, która została wystrzelona dzisiaj nad ranem o godzinie trzecia zero dwa zaledwie i dokładnie o siedemnastej pięćdziesiąt osiem za mniej niż minutę będą widoczne nad waszymi głowami. Jeśli jesteście mieszkańcami teraz południowej, południowo-wschodniej Polski, to biegnijcie na obserwację, bo będziecie mieli świetne warunki do oglądania. No niestety, u mnie jak widać oba, e, obie kamery pokazują teraz niezbyt wiele. Ja jeszcze z nadzieją taką ostatnią rozstawiłem teraz e, kamery, żeby, żeby zobaczyć, czy może gdzieś mi się jakiś prześwit w chmurach zdarzy, ale niestety wygląda na to, że niewiele z tego e, będzie. Natomiast e, w tym momencie dokładnie siedemnasta pięćdziesiąt osiem Starlinki powinny być już dokładnie nad południowo-wschodnim horyzontem na wysokości około dziesięciu stopni w, na pograniczu konstelacji e, Delfina i e, Źrebięcia. Więc tam powinniście ich szukać, a potem będą mknęły w ciągu najbliższej minuty w kierunku Pegaza, chociaż to jest oczywiście perspektywa centralnej Polski, gdybyście patrzyli na to w, z perspektywy południowej Polski, to będziecie mieli zdecydowanie wyżej nad horyzontem, na wysokości pewnie nawet do osiemdziesięciu stopni, zwłaszcza ci, którzy mieszkają w okolicach południowo-zachodniej granicy naszego kraju, gdzieś niedaleko osławionego ostatnio Turowa, no to tam będziecie mieli praktycznie w zenicie, więc patrzcie teraz do góry, bo macie przelot Starlinków. Pierwszy przelot Starlinków taki od bardzo dawna, dlatego że ostatni raz satelity Starlink w formacji takiego zbitego, jasnego pociągu były widoczne na niebie ładnych parę miesięcy temu. Przez długi czas nie było startów satelitów Starlink, nie było ich niestety widać. No i e, No i co tu dużo mówić, no niektórzy za tym widokiem się stęsknili. Ja miałem bardzo nadzieję dzisiaj wam go to pokazać. Byłem zapakowany, mam już zestaw mobilny do transmisji, którego teraz wam wszystko nadaję. Chciałem wam pokazać ten obrazek podczas wyjazdu w teren, no ale niestety pech chciał, że e, <laughs> zapomniałem o zajęciach dodatkowych e, córki i efekt był tego taki, że no nie mogłem pozwolić sobie na wyjazd gdzieś daleko, ale przebyliśmy z Adą bardzo poważną <laughs> rozmowę i stwierdziliśmy, że jeśli będzie jeszcze raz kolejny pociąg, no to wtedy jedziemy na moje. Tym razem Ada była na tańcach przynajmniej. E, widzę, że niektórzy z was mają już informacje, widzę informacje od niektórych, że, że u was lecą. W Białce Tatrzańskiej piękne niebo jest, pisze Monika. Kujawsko-Pomorskie, gdzie patrzeć? Patrzeć nisko w kierunku południowo-zachodniego horyzontu, ale widzę, że w Turku lecą. U Wandy Hepner też lecą. Małopolska, patrzcie wysoko do nie, w, w górę, zobaczycie je za chwilę. W kierunku południowo-zachodnim tam będą one e, widoczne. Więc próbujcie, moi drodzy. Ja, jak widać, mam niebo niestety w tej chwili całkowicie zachmurzone. Miałem taką nadzieję, że rozpogodzenie może dotrze tutaj gdzieś na Mazowsze, ale, ale się nie, nie doczekałem, także będę próbował łapać je jutro. Jutro na szczęście moje dziecko chyba nie ma żadnych zajęć dodatkowych i wtedy je porwę w podróż, jak trzeba będzie jechać gdzieś na południe do Krakowa, to cholera pojedzie ze mną. Trudno. <laughs> Póki co, moi drodzy, mamy już godzinę osiemnastą, więc Starlinki w tym momencie już powinny wejść w cień ziemi. Eee, no i, i tyle. <laughs> Moi drodzy, w te, już powinny one w tym momencie znikać z, w cieniu naszej planety, więc kto je zobaczył, to no to gratuluję. Zobaczcie, że mi tutaj się zrobiła jakaś dziura w chmurach, ale na pewno nie na tyle duża, żeby w tym przyjaśnieniu zobaczyć gwiazdy. No tak chciał tym razem los. Um, moi drodzy, to, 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 to ja wam się tylko tu pokażę, że ja tutaj jestem z wami. Aha, tylko że jestem nieostry, ale to się szybko naprawi. Mm. Albo i nie. <laughs> Muszę zdjąć osłonę. Okej, teraz mnie możecie zobaczyć, że tutaj cały czas za tym wszystkim stałem. Yy, tylko że wyglądam bardzo niebiesko, bo zmieniłem balans bieli. To nie będę wam się pokazywał. <laughs> Moi drodzy, to była taka szybka transmisja, bardzo szybka, bo ja dosłownie dziesięć sekund temu wlazłem do domu z, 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 z dzieckiem, z powrotu z zajęć dodatkowych, więc dzisiaj się nie udało mi. Mam nadzieję, że wam się udało. Wrzucajcie zdjęcie, wrzucajcie filmy na Z głową w gwiazdach. Ach, piszą Krzysztof, że były piękne. Jelenia Góra już po, ale było pięknie widać. Eee, no właśnie, bo to był bardzo młody start, to znaczy to był młody przelot w tym sensie, że on był zaledwie, słuchajcie, piętnaście godzin po starcie, piętnaście godzin, bardzo krótki. Takich startów, rzad, takie starty, przeloty rzadko można zobaczyć, także Mam nadzieję, że widzieliście, a ja jutro, słuchajcie, poruszę w teren i dzisiaj spróbuję zobaczyć. Jutro też będzie szansa na ich zobaczenie, aczkolwiek już będą niżej na wysokości około dwudziestu stopni. Jutro, dzisiaj miało być trzydzieści, więc wciąż południowo-zachodnia Polska będzie jutro e, miała dokładnie, e, znaczy podobne warunki do tych, które miały dzisiaj, więc ja wam dokładnie opiszę to jutro rano i będziecie mieli ściągawkę na, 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 na jutrzejszy wieczór, gdzie i jak je łapać. Ja patrzę tylko sobie jeszcze na prognozy pogody na jutrzejszy dzień, jak to będzie wyglądało zachmurzenie jutro. Jutro będzie ciężko w całej Polsce, żeby je zobaczyć. O mamo, szkoda, że dzisiaj mi się nie udało. Bardzo mi szkoda. Ale nic, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się wszystko udało, więc, więc, więc tak. Ja spadam. Słuchajcie, to sobie tylko tutaj wyłączymy transmisję. Wracam i, moi drodzy, zaraz wam napiszę, może około dwudziestej, trochę więcej na temat akcji charytatywnej, która jest dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Daliście czadu, tam jest ponad dziesięć tysięcy złotych już za noc ze mną w Bieszczadach. To będzie naprawdę świetna aukcja. Moi drodzy, to było Z głową w gwiazdach Live. Słyszymy się wkrótce, a teraz no, czekam na wasze materiały zdjęciowe i filmowe z tego przelotu. Dajcie znać, wrzucę je na Z głową w gwiazdach. Do zobaczenia.
I'm a flicker fix, lipstick athletic, back on the scene. I'm coming back, I'm a queen. Now you know that I'm back. Now you know that I'm back. Now you know that I'm back. Now you know I'm back. On track. Got it all coming. Woo.